piątego lutego tego roku, jak dobrze wiecie, organizuję swojego pierwszego masterminda, na którym będziemy rozmawiać o sprzedaży. Ale nie wszyscy wiedzą, na czym w ogóle polegają mastermindy i ja dzisiaj chcę Ci przedstawić, co też w ogóle mną motywuje do tego, żeby takiego masterminda zorganizować i na czym on będzie polegał. Ja pracując przez bardzo wiele lat w korporacjach na różnych stanowiskach menedżerskich, miałem taką możliwość, żeby jak miałem jakieś wyzwanie i wiedziałem o tym, że na przykład kolega czy koleżanka z równorzędnego, z takiego samego stanowiska miał już takie wyzwanie i wiedział, jak sobie z nim poradzić, to miałem możliwość tego, żeby sobie do niego zadzwonić czy do niej i na ten temat porozmawiać i wiedziałem o tym, że zawsze mogę liczyć na to, że oni udzielą mi jakiś rad i podzielą się swoim doświadczeniem. Tymczasem, jeśli chodzi o przedsiębiorców, to my zostajemy sobie często sami sobie. Taka samotność przedsiębiorcy jest. Często mamy różnego rodzaju wyzwania i nie do końca wiemy, jak sobie można z tym poradzić. Niektórzy grzebią na przykład w czacie G P T, wychodzą nam mu tam różnego rodzaju odpowiedzi, które nie zawsze są adekwatne do tego, co w danym momencie należałoby zrobić. I taką dla mnie motywacją do zorganizowania tego masterminda jest to, żeby właśnie pomóc Wam, jako nam, jako przedsiębiorcom, którzy często też są przedsiębiorcami solo, żeby się spotkać i każdy, żeby mógł poopowiadać o tym, z jakimi wyzwaniami w pozyskiwaniu klientów czy w sprzedaży się dzisiaj mierzy. Często osoby, które na tym spotkaniu będą, już mają pewne doświadczenie i przez pewną drogę przechodziły. I będą mogły z Tobą na przykład podzielić się z tym swoim doświadczeniem. Ktoś inny będzie miał inny temat o sprzedaży, inne wyzwanie i się okaże, że Ty masz już doświadczenie i Ty będziesz mógł się tym podzielić. Oczywiście na całym spotkaniu nie będziemy tylko siedzieć i robić takiego kółka dyskusyjnego, ale ja również będę się z tobą, z Wami, z Tobą i z innymi uczestnikami dzielił moim doświadczeniem i tym, jak ja sobie z pewnymi rzeczami radzę i jak to może wyglądać. Z tego względu, że już ponad dwadzieścia pięć lat jestem w tej sprzedaży, tą sprzedażą zarządzałem i tym sam też byłem handlowcem, więc mogę też tym moim doświadczeniem z Tobą się podzielić, żebyś też wiedział, jak z niektórymi wyzwaniami możesz sobie radzić, co działa, co nie działa. Czasami są to też aspekty typowo mentalne i będę mógł Ci też pokazać, jak je przeramować. Ten właśnie mastermind jest skierowany do Ciebie, do Ciebie przedsiębiorcą, po to, żebyś mógł też poznać innych przedsiębiorców, którzy już z pewnymi rzeczami mogli sobie poradzić i będą mogli Tobie poradzić, jak z tego z tego wyzwania na przykład wyjść, jak je zrealizować. To mi przyświeca i dlatego zapraszam Ciebie piątego lutego na to spotkanie mastermindowe. Jeżeli chcesz wziąć w nim udział, to napisz do mnie na priv, bądź po prostu kliknij w linka i poprzez formularz kontaktowy umów się ze mną na, zarezerwuj sobie ten miejsce na to spotkanie. Spotkanie odbędzie się offline'owo, czyli będzie na żywo. Więc zapraszam Ciebie, będziesz miał też możliwość do tego, żeby poznać innych przedsiębiorców i kto wie, może dzięki temu to zaowocuje, że będziesz miał dostęp do, też do innych kontaktów, ktoś się z Tobą podzieli, a może Ty będziesz miał taką możliwość, żeby polecić kogoś, kto tam przyjdzie. Więc to mi przyświeca, taka idea, zapraszam Cię na to spotkanie. Klikaj w link i rezerwuj już teraz sobie miejsce na to spotkanie. Do zobaczenia piątego. Cześć!